Jesteśmy na drugiej edycji SET Forum. Ja nazywam się Grzegorz Szymanik, jestem redaktorem prowadzącym android.com.pl, a moim gościem jest pani profesor Małgorzata Dobrowolska, dyrektor Szkoły Biznesu, wykłada również na Politechnice Śląskiej i też kieruje studiami menedżerskimi o profilu transformacja cyfrowa i energetyczna. Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzień dobry, gratuluję przy okazji takiego wspaniałego eventu i tylu gości.
Dziękuję bardzo. Ja bym właśnie chciał nawiązać do tej transformacji cyfrowej i energetycznej, której pani tutaj przeczytałem właśnie w biografii, bo my przechodzimy właśnie przez te wielkie transformacje i cyfrową, i energetyczną. Można powiedzieć, że niedługo ten świat będzie wyglądał zupełnie, zupełnie inaczej niż teraz. Już trochę to widać. Będą się liczyły inne kompetencje na pewno niż dzisiaj, a niż na pewno niż wczoraj. Jakie to będą kompetencje? Co będzie cenione w przyszłości?
No, my już dużo wiemy o tym, co będzie cenione w przyszłości i wiemy, że ten świat będzie mocno dynamiczny i rzeczywiście też wiemy, że wpisuje się w te tak zwane trzy kluczowe transformacje, tą właśnie energetyczną, cyfrową i kosmiczną, chociaż ta ostatnia u nas w kraju najmniej jeszcze się rozwija, więc tym bardziej mówimy o tym, że wszystko to, co związane z tymi właśnie dwoma kluczowymi transformacjami, jest takim absolutnym must have. Także przy okazji zapraszam na studia MBA Transformacja Energetyczna i Cyfrowa. Serdecznie zapraszam, bo prowadzimy właśnie nabór, więc wszystkich ciepło witamy. A wracając do kompetencji, to nie tylko te twarde, jeżeli mogę powiedzieć, czyli nie tylko energetyka, nie tylko digitalizacja, chociaż wiemy, że przemysł 4.0, 5.0, prawda, i nowoczesna energetyka to wszystkich to najbardziej interesuje dziś. Ale chciałam zwrócić uwagę jeszcze na kompetencje miękkie, bo mówi się o tym, że żeby przetrwać i nie być zastąpionym przez sztuczną inteligencję i w ogóle radzić sobie sprawnie w życiu, to liczą się takie dwie. Pierwsza to silna i odporna psychika, czyli taka odporność psychiczna.
A co to znaczy właściwie silna psychika? Czym jest silna psychika?
<laughs> Silna psychika to jest takie radzenie sobie z różnymi trudnymi sytuacjami, które mamy, czyli taki mindset, w którym jestem w stanie sam poszukać różnych rozwiązań i przede wszystkim radzić sobie z naszymi podstawowymi sferami, którą jest sfera emocjonalna zazwyczaj, bo to chodzi o emocje, żebyśmy umieli radzić sobie ze stresem, z przeciążeniem, z takim przebodźcowaniem, czyli ze wszystkim tym, co przynosi nam postęp społeczny i technologiczny teraz, bo wiemy, że żyjemy bardzo dynamicznie, bardzo szybko, że mamy mnóstwo różnych bodźców, wyzwań, że ciągle ktoś coś od nas chce i ciągle trzeba stawiać czoła nowym rzeczom, więc ta psychika i odporność psychiczna jest nam szczególnie potrzebna. Nie tylko po to, żeby zarabiać więcej, bo to jest pierwsza podstawowa korelacja w badaniach i każdy chce mieć dużo kasy, więc no rozumiem, że to jest najbardziej takie Powiedzielibyśmy sexy topic, niektórzy mówią, tak? Tam, gdzie kasa, czyli tam, gdzie mówimy o najbardziej dochodowych kompetencjach, tam się wszyscy tym zaczynamy interesować, więc silna psychika ma tą przewagę, że właśnie jest nazwana tą najbardziej dochodową też kompetencją przyszłości. Dzięki niej będziemy zarabiać więcej, mieć więcej sukcesów i w ogóle sprawniej działać. Ale przede wszystkim dla mnie ważne jest to, że dzięki niej rozwiązujemy trudne sytuacje, czyli potrafimy radzić sobie w każdej takiej sprawie, która nas spotyka, bo potrafimy szukać tych rozwiązań. I to jest takie bardzo wartościowe.
Czyli pomaga nam po prostu lepiej żyć też.
Być szczęśliwym, mieć dobry vibe, mieć radość z życia, bo reguluje naszymi też emocjami, czyli dzięki temu potrafimy sobie poradzić z lękami, frustracjami, z jakimiś takimi też, no wiemy o tym, że lawina emocji mocno psuje nasze decyzje, relacje, powoduje, że jesteśmy z siebie niezadowoleni, więc ta silna psychika jest nam potrzebna też po to, żeby być szczęśliwym, mieć pewien luz, dystans. No ma dużo takich psychologicznych walorów.
A to druga kompetencja też.
A druga, no właśnie, bo się rozgadałam o tej pierwszej, zapomniałam o tej drugiej. Ta druga to pana zaskoczę, to jest z takiego modelu 4K i to jest ostatnia kompetencja z tego modelu, czyli komunikacja. Dobry dialog 5.0, mówimy 4.0.
Czyli to jest to, co my tutaj sobie robimy teraz na przykład. Taka swobodna.
Tak, ale nieco inny, bo słusznie pan zauważył, że to jest taki dialog wpisany trochę w SET Forum w Android, czyli w naszą transformację cyfrową. Inaczej mówimy. Kim Scott, bo to pani, nie pan, a chociaż często tak wszyscy mylą, powiedziała o tym, że wchodzimy w taką erę radykalnej szczerości, czyli po latach wielu różnych gier społecznych, takich słupków, nie? Wszyscy żeśmy się tego uczyli, otwartych dłoni, takich reguł, taktyk, różnych strategii czy trików wręcz, to wchodzimy w taką nową erę związaną właśnie z postępem, gdzie mocno stawia się na pewną radykalność, ona jest naturalna, na autentyczność i dlatego między innymi młode pokolenia, jak przychodzą do pracy, mówią: nie będę pracować z tym panem, bo on mi się nie podoba, nie będę zostawać po godzinach, bo to mi nie pasuje, nie chcę z panią Elą tego ustalać, bo się nie mogę z nią dogadać, czyli już się nie patyczkujemy, nie owijamy w bawełnę, tylko idziemy w kierunku właśnie tej tak zwanej radykalnej szczerości. I to jest kompetencja.
Czyli można powiedzieć, że to jest to, co nas tam uczą w gabinetach psychoterapeutów, wychodzi do świata teraz.
Wychodź do świata. Oczywiście, że my uczymy młodych ludzi też wprowadź element zmiękczający, bo rzeczywiście to, jak słyszą szczególnie te pokolenia nie genu Z, tak, tylko tych milenialsów, no to my trochę w innej kulturze żeśmy byli wychowywani. Zawsze będzie taki konflikt pokoleń, bo on jest od zawsze. Ale tym razem pewna trudność polega na tym, że jednak nie ma tego elementu zmiękczającego, nie? Że to jest takie bardzo prostolinijne i ta radykalna szczerość powoduje, że po drugiej stronie jest to takie zapowietrzenie, <laughs> że nie wiadomo, co odpowiedzieć. Więc dobrze jest wprowadzać właśnie trochę i tych zmiękczeń w dialogu, ale umiejętność dogadania się z każdym, w tym ze sobą samym, to jest ta druga kluczowa kompetencja przyszłości.
Mhm. A jeśli chodzi o kompetencje takie typowo zarządcze, to która jest najbardziej taka przyszłościowa?
No, zarządzanie to całe.
Czyli pytanie, czego uczy pani menadżerów dzisiaj właściwie?
Dobry menadżer, to mówimy, jest taki naszpikowany też technologiami. To warto podkreślić, bo jesteśmy na takim wspaniałym wydarzeniu, które dedykowane jest de facto nowym technologiom. Więc no, absolutnym must have jest takie naszpikowanie technologiami, ale nie tylko w tej energetyce, czy nie tylko branżowo, czy w digitalizacji, czy w przemyśle 4.0, ale właśnie w zarządzaniu. Czyli my korzystamy bardzo z aplikacji, z różnych systemów, które mają usprawnić nam zarządzanie na co dzień. I no, w ogóle kompetencje zarządcze, czyli mówimy to, żeby oczywiście zaufanie po pierwsze, po drugie zaufanie, ale jednak po trzecie kontrola, <laughs> tak, i kierowanie mogło być robione sprawnie. My się uczymy takiego zarządzania właśnie opartego o nowe trendy, czyli bardziej charyzmatycznego, bardziej autentycznego. To trochę inny styl już jednak niż kiedyś.
W latach 70.
Ale kierowanie czy zarządzanie to tak kiedyś ktoś się wypowiedział o studiach MBA, bardzo mi się to spodobało, że dzięki tym studiom nie stajemy się tylko i wyłącznie lepszym liderem, ale też lepszym ojcem, tak, lepszym człowiekiem, bo po prostu kompetencje zarządcze są nam potrzebne w różnych sferach i to jest coś, do czego chętnie zachęcam wszystkich, bo to są najwspanialsze studia podyplomowe, jakie można sobie zaserwować.
Mhm.
Także jeśli tylko ktokolwiek jest zainteresowany, zapraszam. Politechnika Śląska, Szkoła Biznesu, świetne miejsce, fantastyczna uczelnia techniczna, jedna z 10 w kraju badawczych uczelni, także sama duma. No i sam region bardzo industrialny na Śląsku, przemysł, technologie. Także tym bardziej mamy dużo różnych wizyt studyjnych, bardzo taką atrakcyjną dydaktykę w połączeniu mocno z praktyką, no i świetne laboratoria, fajną infrastrukturę, no i doskonałą atmosferę, która sprzyja temu, co na studiach jest najważniejsze, czyli kontaktom rodzącym kontrakty.
A na pewno potrzeba nam więcej takich szczerych liderów na świecie, takich właśnie, którzy się kontaktują trochę ze sobą i
Osobiście też tak uważam, że dobry lider to taki, który potrafi w pewnym jednak partnerstwie, ale w takiej autentyczności zarządzać. Nie? Jest taki spójny w sobie, w tym, co myśli, robi, co deklaruje. Ale to jest taka, no, mówimy, że to jest waluta przyszłości, nie każdego na nią stać, ta właśnie autentyczność.
A co jeszcze będzie cenione na rynku pracy w przyszłości? Dokąd zmierzamy w ogóle jako pracownicy, pracodawcy?
Chciałabym powiedzieć, że zmierzamy do zaprzyjaźnienia się z technologią i najlepiej by było, gdybyśmy poszli w tym kierunku, bo dużo mówimy o tych takich negatywnych aspektach, nie nawet tutaj sztucznej inteligencji, mówimy o Boże, co to będzie i tak ciągle tylko mocno negatywnie, a jednak sztuczna inteligencja, technologie, wszystkie filary, automatyzacja, robotyzacja, cyfryzacja, no to są pewne dobra, które mają nam usprawniać życie. I to trzeba przede wszystkim podkreślać, że przecież sztuczna inteligencja nas usprawnia też, tak? Wpływa na to, że możemy szybciej pewne rzeczy robić, łatwiej, że mamy świetny searching i im bardziej potrafimy korzystać z technologii i jednak traktować ją jak przyjaciela, tym lepiej dla nas. Oczywiście to nie znaczy, że nie ma tam skutków ubocznych, bo zawsze są. Między innymi to, że komunikujemy się już na odległość, tak, albo za pomocą właśnie mediów społecznościowych. No ale one też mogą służyć jak wszystko do dobrych i złych celów, także z TikToka mogę korzystać ucząc się czegoś i zapraszam na media społecznościowe moje na przykład. To jest taki absolutny dowód, że można uczyć, można propagować wiedzę w krótkich formatach, tak samo dobrze i rzetelnie, ale no, mogę też to samo wykorzystać tak po prostu do celów typowo rozrywkowych i wtedy oprócz tego takiego relaksu, który też jest potrzebny, no mniej korzystam jednak z technologii i ich walorów.
Moim i Państwa gościem była dzisiaj profesor Małgorzata Dobrowolska. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, do miłego zobaczenia na studiach MBA Transformacja Energetyczna i Cyfrowa, Szkoła Biznesu Politechnika Śląska. Do miłego zobaczenia.